Chcieli oni dowiedzieć się, jak ekspozycja na wybuch jądrowy działa na organizmy żywe. Na działanie wybuchu jądrowego wystawiono setki owiec, świń i małych zwierząt gospodarskich.
Some are placed in enclosures at ground level, while others are placed in below ground positions.
Niektóre umieszczono w nieosłoniętych zagrodach, a inne poniżej poziomu gruntu.
Some of the more similar things to the human body as far as reaction to things like radiation is pigskin.
Skóra świni reaguje na promieniowanie bardzo podobnie do skóry człowieka. Umieszczano więc świnie na różnych poziomach oraz w różnych odległościach od miejsca wybuchu i obserwowano jego efekty.
So they would actually put pigs at different distances from the shock and then go in and see what the effects were.
A large part of the experiments was to determine their biological effects on living things, and the effects on some of the animals were pretty gruesome.
Znaczna część eksperymentów dotyczyła wpływu eksplozji na organizmy żywe, a skutki wybuchu u niektórych zwierząt były dość makabryczne. Większość wykorzystanych zwierząt zginęła, a ich ciała poddano badaniom. Wszystko to robiono w celu zebrania jak największej ilości danych do budowy maksymalnie efektywnych bomb.
The Atomic Energy Commission, in collaboration with the United States Army and Air Force, will conduct the atomic test known as Exercise Desert Rock, the first in which troops will participate as part of an atomic experiment.
Komisja Energii Atomowej we współpracy z Armią Stanów Zjednoczonych i Siłami Powietrznymi przeprowadzi test i manewry atomowe pod nazwą Pustynna Skała, w których po raz pierwszy wezmą udział oddziały wojskowe. Wojskowi chcieli posunąć się dalej i sprawdzić, jak żołnierze zniosą stres związany z bliskim wybuchem jądrowym. Już w pierwszym roku działania poligonu w Nevadzie żołnierze piechoty morskiej, a później i innych formacji lokowani byli w okopach w rejonie poniżej trzech kilometrów od centrum wybuchu.
What could our military troops endure?
Co będą w stanie znieść żołnierze, czego potrzebują dla ochrony przed rozbłyskiem światła, falą uderzeniową oraz promieniowaniem, gdy się ich pośle do oczyszczenia centrum wybuchu?
What did they need to protect themselves against the bright flashes, the shock wave, the radiation that they would have to be sent in to ground zero and clean up? Could we fight a nuclear war and win it?
Czy jesteśmy w stanie walczyć w wojnie jądrowej i ją wygrać, czy też nie będzie miała zwycięzców?
Or were there gonna be no winners? We didn't know.
Nie wiedzieliśmy tego.
But, Bert, don't you think that the atomic weapon would be a mighty powerful thing for soldiers to avoid on the battlefield?
Czy nie sądzi pan, poruczniku Berg, że broń atomowa może dać możliwość uniknięcia walki na polu bitwy?
Well, Al, there's no, no uh, question about it.
Nie mam co do tego wątpliwości.
It is a powerful weapon.
Ale w tych testach musimy upewnić się, że żołnierz może walczyć i przetrwać na atomowym polu bitwy, jeśli jest właściwie chroniony.
But we have had proven to us uh, in these tests that a soldier can fight and survive on an atomic battlefield if he protects himself adequately. Well, Bert, you were out there. How's about some comments on this radiation I hear so much about?
Co pan sądzi o komentarzach dotyczących promieniowania, które ciągle słychać?
Well, uh, there is radiation. There's no question about that.
Promieniowanie jest, nie ma tu wątpliwości.
But, well, for example, the other day I was out there at twenty-five hundred yards from ground zero, and I received one milliroentgen of uh, radiation uh, during that time.
Ale na przykład ja byłem któregoś dnia dwa tysiące trzysta metrów od centrum wybuchu i otrzymałem wtedy dawkę jednego milirentgena.
And it takes approximately four hundred fifty roentgens to place one in the critical category.
Krytyczna dawka wynosi około czterystu pięćdziesięciu rentgenów, jak widać jeszcze tu jestem.
So, as you can see, I'm, I'm still here.
Gdy bomba zostaje odpalona, a grzyb atomowy wznosi się nad ich głowami, żołnierze czekają na przejście fali uderzeniowej. Dick Mingus kuli się w okopie podczas jednej z prób. Godzina H minus dziesięć sekund.
Now the countdown is going.
Trwa odliczanie.
I crouched a little bit, not knowing how severe it's gonna be.
Schylam się trochę, nie wiedząc, jak mocne to będzie.
Five, four, three, two, one, and then you see that terrible flash.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wtedy pojawia się straszliwy błysk.
And then it's dead silence for a period of time.
Przez pewien czas panuje grobowa cisza.
All of a sudden it hits like somebody pushing you.
I nagle jest uderzenie, tak jakby ktoś cię popchnął. Uderza cię wiatr i w tej samej chwili rozlega się potężny huk.
The wind hits you and the noise hits at the same time. It's just immense. You think about it a little bit, run a cold chill up your back.
Jak myślę o tym, to zimny dreszcz przechodzi mi po plecach.
It was also kind of a measurement of how does a person react to such a magnificent detonation.
Było to też coś w rodzaju pomiaru, jak człowiek reaguje na tak potężną detonację.
But this is not a conventional bomb we're talking about.
To nie jest bomba konwencjonalna, mówimy o czymś strasznym.
This is something that's pretty scary. And would our soldiers be scared too?
Czy naszych żołnierzy też to przerazi? Po wybuchu żołnierze wyszli z okopów i udali się w kierunku miejsca detonacji. Dziś nazywamy ich atomowymi weteranami. Wielu z nich miało potem problemy zdrowotne będące efektem marszu w kierunku promieniującej chmury.
I remember seeing footage of soldiers being brushed off of brooms just to get the contaminated soil off of their clothes.
Widziałem materiał filmowy z żołnierzami, których traktowano miotłami, aby z ich ubrań pozyskać skażony grunt. Później niektórzy z nich zapadali na choroby związane z tym radioaktywnym opadem.
And later on, some of these soldiers were coming down with diseases related to the fallout. This became a huge problem.
Stało się to ogromnym problemem.
I think had our government known what the health effects would be down the road, they probably would have done these tests differently.
Sądzę, że gdyby władze wiedziały, jakie będą tego skutki, to prawdopodobnie testy przeprowadzono by inaczej. Rząd federalny ostatecznie przyznał rekompensaty żołnierzom oraz tak zwanym downwindersom, czyli ludziom mieszkającym w strefach opadów radioaktywnych w stanach Nevada, Utah i na północy Arizony. W latach dziewięćdziesiątych ustanowiono prawo przewidujące jednorazową wypłatę siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów każdemu weteranowi, u którego rozpoznano któryś z dwudziestu jeden typów nowotworów powodowanych przez opady radioaktywne. Downwindersi dostali po pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Od początku programu wypłacono już osiemset milionów dolarów.